Witam kolegów hodowców i koleżanki hodowczynie. No, wolierę ukończyłem. Jakoś trochę w tygodniu popracowałem. No i dzisiaj z rana dokończyłem. Młode z tego gołębnika to już wczoraj były wypuszczane. Ale te młode jeszcze takie nieśmiałe. Nie zrywały się, nie szalały, trochę po ziemi pochodziły, grzecznie weszły na wieczór. Także chyba mi się wydaje, że w porządku. O, te starsze młode. No nie wiem, przez to, że tak późno były wypuszczone, w sensie oblatane, no dalej nie umią latać w stadzie. Ale chyba jeszcze mają czas. Nauczą się. No tutaj ten przedział, że tak powiem. No może nie skończyłem, ale podłogę w końcu zrobiłem. Taki mały bałaganik został. No młode karmiłem przed chwilą. No chyba ze zdrowiem się poprawiło. Były te trzy, trzy sztuki takie, co tam harczały. Ale, ale chyba jest w porządku. No na karmę. Yy, normalnie w sklepie spożywczym kupiłem taki olej, tam, tam był czosnek, bazylia i oregano. I na półlitrową butelkę dolałem dwanaście mililitrów tego prawdziwego olejku z oregano kupionego w zielarskim. No nie wiem, tak przeliczyłem, że dwanaście mililitrów, tam było, że dwadzieścia cztery. Może nie miał pół litra, musiał być chyba mniej ze trzysta mililitrów. No mniejsza o większość. Napisane było na butelce, że jest dwadzieścia cztery łyżki stołowe. Tak sobie przeliczyłem, że te dwanaście mililitrów powinno być ok. No i tak dostają dwa, trzy razy w tygodniu ten olejek na wieczór.
Nie wiem, czy dobrze, czy źle, bo zaraz, zaraz ktoś powie, że, że jeszcze winiary mam zacząć podawać, czy tam, nie wiem, wegetę. No. Do wody dostają, dostają, dostały herbatkę. No też, też często podaję tą herbatkę trzy cztery razy w tygodniu. No wiadomo, zakwaszona woda, czy tam witamina C cały czas. No. Tegoroczny młody. No one już mocno, mocno się pierzą, te niektóre gołębie. A, a niektóre samice tegoroczne to ja już widzę, że się zaczynają parzyć nawet z tymi starszymi samcami. Kolejne, kolejne białe młode będą z tej pary. To już chyba czwarty lęk. Też samczyk kolejne jajka ma. No chyba jest dobrze z tym zdrowiem tutaj u mnie. No bo, bo tak jak ta para też już czwarty lęk ma. To są czwarte młode. I też będą czerwone kolejne.
O, ta parka. W którym roku? Dwa lata temu. Z tej parki ładnie mi się dały gołębie. Z pierwszego lotu dyplom był w sekcji. Jeden młody. No a drugi młody komplet w konkursie miał. No ale mniejsza większość. To z tej pary były do tej pory dwa płowe. Chyba dwa niebieskie, a teraz są oba niebieskie. Nie wiem. Tak to tam wygląda. O, też tu takie małe przedszkole jest. Sporo tych gołębi będzie do odsadzenia niedługo. No, w sumie swoich, swoich już zaobrączkowałem osiemdziesiąt sztuk. Plus tam, plus tam, które jeszcze będą obrączkowane, bo widzę, że u trzech par wykluły się kolejne młode. Dobrze, nie zajmuję czasu. Pozdrawiam kolegów hodowców. Dobry lot.